Czy oglądają mnie tutaj ósmoklasiści, bo ja mam dla Was kolejny pewniak na egzamin. Prawdopodobieństwo. Jak to robimy? W pewnej loterii wśród stu pięćdziesięciu losów co szósty był wygrywający, a pozostałe losy były puste. Wyciągnięto trzydzieści losów i żaden z nich nie był wygrywający. Na loterię przygotowano ile losów wygrywających. A też Wam chcę powiedzieć, że mam pełny kurs do egzaminu ósmoklasisty dla Was, bo typy zadań na egzaminie są powtarzalne i pogrupowałam je dla Was takie działy powtarzających się typów zadań. W każdym dziale macie lekcje wprowadzające notatki do druku. Do każdej notatki macie film z wyjaśnieniem, jest czat, gdzie można zadawać pytania. Mamy też zadania zamknięte i otwarte z wyjaśnieniem krok po kroku do każdego. W komentarzu piszę więcej o tym kursie, jakby ktoś chciał dołączyć, a teraz zrobię zadanie. Na loterię przygotowano ile losów wygrywających? No to co szósty był wygrywający, więc sto pięćdziesiąt musimy podzielić na sześć. No to sto pięćdziesiąt na trzy to pięćdziesiąt, sześć na trzy to dwa, pięćdziesiąt na dwa to dwadzieścia pięć, dwa na dwa to jeden, czyli dwadzieścia pięć losów wygrywających. Wyciągnięto jeszcze jeden los, prawdopodobieństwo tego, że będzie to los wygrywający, wynosi. No to słuchajcie, yy, popatrzcie, było dwadzieścia pięć wygrywających i wyciągnięto trzydzieści losów. No to już nam zostało ile losów? sto dwadzieścia, tak? Czyli że będzie to wygrywający, mamy dwadzieścia pięć przez sto dwadzieścia, bo wygrywający, które tu obliczyliśmy, przez wszystkie losy, jakie mamy. trzydzieści losów już wyciągnięto, żaden z nich nie był wygrywający, więc nie mamy sto pięćdziesiąt losów, tylko sto pięćdziesiąt minus trzydzieści, czyli sto dwadzieścia. I odpowiedź mamy C. I pytanie do Was, czy nagrywać następne.